Cyk, pyk, czternasta dwadzieścia sześć i sushi już na stole, proszę bardzo. Herbatka jaśminowa, taką jak podają w suszarniach. A co to, odsuwasz? Nie będziesz tego jadła? A nie, talerzyk, talerzyk.
Będę, no ale chcę sobie przygotować tu ładnie.
I co teraz robisz?
No i teraz, tylko ja nie jestem zbyt dobra w jedzeniu, a zresztą po co to mówić, że nie jestem?
Powiedz.
Jestem, jestem bardzo dobra. Ehm, tymi chciałam powiedzieć, pałeczkami, ale zawsze jakoś tak.
Już nie przesadzaj, nie przesadzaj.
Nie, no bo to się jakoś inaczej trzyma, wiesz?
No jak, pokaż jak trzymasz pałeczki.
Ja tak trzymam.
Pośmiejemy się trochę.
Widzisz? Mi się tutaj krzyżują. A ty? Widzisz? Mi się krzyżują. A, widzisz. A mi tutaj się krzyżują.
One muszą stykać, styk, tyk, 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 czyli palcem tym wskazującym.
Tik, tik. No dobrze, ale zobacz, ale zobacz, mi się, mi się tutaj ten, ale tu, tu, tu się krzyżuje.
O, patrzcie. A nie, no ważne, że... A jesz? Złapiesz i zjesz?
No złapię, jem.
No to jest najważniejsze.
No.
Jak trzymamy, nie ma znaczenia.
Szkoda tylko, że nie kupiłeś jeszcze imbiru, bo imbir, no nie było.
Nie było. Albo zapomniałem.
Zapomniałeś dzisiaj. No.
Pamiętajcie, ważne, żeby chwycić.
Zapomniałem.
Można też, kiedyś się dowiedziałem o, od ambasadora Japonii, że można jeść sushi rękami, to też nie przeszkadza.
Zostawić to. No. Tak?
Czyli palcami. Tak.
No właśnie. Może i można.
O, a teraz zobaczymy. Izabela zawsze mówi, że o, że ja język wystawiam, a ona zanim coś weźmie do buzi, też język wystawia.
Mm.
Każdy tak wystawia. To mamy taki po prostu taki system trawienny jak ssaki, więc wystawiamy języki.
Dobre. Jeszcze ogórka można by było, ale jak jest awokado, to nie. Ale w ogóle tą rzepę też można kupić.
Czyli co lepsze? Placki ziemniaczane czy sushi?
Sushi.
A wiecie, jak pachnie ta herbatka? Ta herbatka kosztuje chyba z dyszkę w jakichś tam sklepach yy, indyjskich, ale za dwadzieścia sztuk.
A dobre wyszło. A tutaj już co, to Arkadiusz też trochę później robił, ja już mam w restauracji.
No przecież to wiadomo, że ja to zrobiłem, przecież ty,
Ale tutaj ci brakło łososia już?
ty jesteś influencerka, więc ty nie robisz.
Będę, będę, <coughs>
Zdrowie!
kichać będę.
Zdrowie! I to jest prawda.
Bo to jest po tym. Po wasabi.
Więc jak chcecie coś tanio, szybko, a ekskluzywnie, to proponuję sushi.
Mm.
Zawsze dobrze wygląda, zawsze się sprawdza na imprezkach.
Mm. Ale bardzo dobry łosoś, Arkadiusz. Bardzo dobry łosoś.
No, dobry, dobry. Wybierałem takiego właśnie, tak jak Ci mówiłem wcześniej, bez antybiotyków i bez jakichś tam ulepszaczy.
Ale powinnam herbatę zaparzyć w tym, w takim czajniczku.
Nie, ale dobrze pokazałeś, że takie ekspresówki też są fajne, nie muszą być sypane.
Mm. No ekspresówki. Ale lepsze są, wiesz, ale lepsze są sypane herbaty. Sypaną też mam.
No i taki, taki mamy dzisiaj obiadek.
Były.
Dużo tego. dwa, cztery, sześć, osiem, dziesięć, dwanaście, trzynaście, dwadzieścia, sześćdziesiąt, osiemdziesiąt chyba sztuk, albo gdzieś tyle.
Dużo.
Więc za takie coś trzeba byłoby zapłacić ze trzy stówy w suszarni, a nas to kosztowało może raptem, no nie przesadzając, z trzydzieści parę złotych.
Jutro,
<laughs> Także
jutro Jula przyjedzie po treningu, to może byś zrobił.
nie smakuje ci, bo coś się krzywisz.
Mm.